Dzisiaj rano w Urzędzie Miasta odbyło się spotkanie w sprawie pomocy dla gmin dotkniętych powodzią. Ustalono konkretne działania, które mają pomóc poszkodowanym. W spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele kołobrzeskich stowarzyszeń i organizacji. Wszyscy zadeklarowali pomoc przy zbiórce najpotrzebniejszych artykułów.
Zorganizujemy zbiórkę, zbiórkę z, ze szkół, z, z różnych ośrodków, również naszych hotelowych, nie tylko z Kołobrzegu, ale i również i z Dźwirzyna, i z Grzybowa, bo również taki odzew jest. I te wszystkie produkty zawieziemy. My transportem zajmiemy się. Rozmawialiśmy również o tym, o takim wsparciu, które, na które pewnie przyjdzie czas już za chwilę, wsparciu psychologicznym, wsparciu prawnym i tu mamy też taki odzew dość duży ze strony hoteli, które działają na terenie naszego, naszego miasta i ościennych powiatów. Dzisiaj ten cały ogrom, ten dramat ludzki, który dzieje się na południu Polski, po prostu przytłacza wszystkich, więc my musimy, my jako, jako włodarze tych miast, które na szczęście nie dotknął ten kataklizm, musimy po prostu takiego wsparcia udzielić, takiego wsparcia chcemy udzielić.
Miasto ma stały kontakt z prezydentami i burmistrzami tych miejscowości, które walczą z powodzią.
Są już ofiary śmiertelne. Trudno jest tu wymienić, jaka pomoc jest potrzebna. Wszystko to, co po prostu na bieżąco. I na bieżąco będziemy Państwa informowali. Uruchomiłam taką naszą grupę, bo wszyscy dzisiaj przyszli, do których wczoraj po południu zadzwoniłyśmy z paniami prezydent, więc cieszę się, że kołobrzeżanie jak zawsze ruszają z pomocą, że mają otwarte serca, że niezależnie od tego, gdzie mieszkają i czym się zajmują, po prostu wtedy, kiedy jest potrzebna pomoc, pomagają i niosą tą pomoc. I za każdy, każdą okazaną pomoc i wsparcie z całego serca Państwu dziękuję. Na bieżąco będę informowała o potrzebach i o tym, co dzieje się, jeżeli chodzi o samą zbiórkę, bo to, co dzieje się na południu Polski, wszyscy śledzimy z przekazów medialnych i na pewno nie napawa to optymizmem.
Izba Gospodarcza Hotelarstwa Polskiego również włączyła się do pomocy. Już wczoraj powołała hotelowy sztab kryzysowy. Na terenie całej Polski organizują miejsca noclegowe, w tym w Kołobrzegu.
Będziemy organizowali jako hotelarze transporty, żeby tych ludzi przewieźć tutaj do nas. Natomiast w zakresie zbiórek będziemy wspomagali w danych regionach, czyli tutaj będzie apel do hoteli, ośrodków o wsparcie zbiórek lokalnych, żeby się nie powielać w pewnych działaniach. Natomiast długoterminowo mamy już rozpoczęte i rozpisane pewne procesy, będziemy robić różnego rodzaju licytacje voucherów pobytowych i środki z tego będą przeznaczane na pomoc, która będzie potrzebna przez dłuższy czas. Już wczoraj tak naprawdę na grupie wewnętrznej hoteli, która jeszcze funkcjonuje za czasów pandemii, ogłosiliśmy taką informację, hotele zgłaszają swoją dostępność, każdy jest w stanie jeden, dwa, trzy pokoje udostępnić.
z zakwaterowaniem oczywiście dla tych osób z dziećmi, dla osób starszych, które i tak nie będą w stanie jak gdyby pomagać potem po, przy usuwaniu skutków.
Zbiórka niezbędnych artykułów prowadzona jest w Centrum Usług Społecznych przy ulicy Okopowej piętnaście w pokoju numer jeden, w którym kiedyś znajdowała się kasa. Od poniedziałku do piątku od godziny ósmej do osiemnastej. Zbierane są między innymi środki czystości, środki higieny osobistej czy karma dla zwierząt w hermetycznych opakowaniach.
Bardzo proszę o w tej chwili o nieprzynoszenie ubrań, zabawek, zabawek pluszowych, artykułów piśmienniczych, żywności, która wymaga przechowywania w lodówce. Natomiast bardzo pożądane mamy wodę w butelkach, tam jest powódź, ale ta woda nie nadaje się do picia. Mleko w kartonach, czyli nie w butelkach, które by wymagały przechowywania w warunkach chłodniczych, tylko w kartonach. Wszelkiego rodzaju produkty sypkie, cukry, kasze, makarony, ryże, różnego rodzaju płatki śniadaniowe. Prosimy o przynoszenie czekolad, cukierków witaminowych, tak żeby osoby prowadzące akcję ratunkową mogły uzupełnić braki w minerałach oraz w tych mikroelementach, które są niezbędne dla funkcjonowania organizmu. Prosimy o przynoszenie różnego rodzaju konserw, słoików i innych rzeczy, które są za, zabezpieczone przed psuciem się, z długimi terminami przydatności do spożycia.
Jak zapowiedział Andrzej Libera, jeżeli zajdzie taka potrzeba, Centrum Usług Społecznych będzie pracował także w weekendy. W sprawie darów można także dzwonić pod numer telefonu dziewięćdziesiąt cztery trzydzieści pięć pięćdziesiąt dwa trzysta dwadzieścia trzy.
Tu zawsze wolontariusz, który jest tutaj przez pana radnego Kamila Barwinka zorganizowany, zawsze będzie dyżurował. Jeżeli okaże się, że nasi wolontariusze powoli będą wyczerpywali swój potencjał, mamy także pracowników, którzy w ramach swoich obowiązków służbowych, codziennych świadczeń dla mieszkańców Kołobrzegu, także będą brali czynny udział w akcji zbierania darów.